Na pierwszy rzut oka wygląda jak błyszcząca igiełka ukryta w krysztale kwarcu. Ale za tym niepozornym minerałem kryje się historia odkryć, przemysłowych rewolucji i zadziwiających właściwości optycznych. Dziś przyjrzymy się rutylowi, minerałowi, który nie tylko tworzy jedne z najbardziej fotogenicznych inkluzji w kwarcu, ale także odegrał ogromną rolę w przemyśle i nauce. Pierwsze udokumentowane wzmianki o rutylu pochodzą z początku dziewiętnastego wieku. W tysiąc osiemset trzecim roku niemiecki mineralog Abraham Gottlob Werner opisał minerał i nadał mu nazwę rutyl, od łacińskiego rutilus, oznaczającego czerwony, nawiązując do barwy niektórych jego kryształów. Już wtedy wiadomo było, że rutyl to coś więcej niż zwykły tlenek. W jego strukturze kryła się tytanowa tajemnica. W tym samym czasie trwały intensywne badania nad metalicznym tytanem, który udało się wydzielić dopiero kilkadziesiąt lat później. Zanim rutyl trafił do wielkiego przemysłu, był przede wszystkim minerałem kolekcjonerskim. Piękne, czerwono-złociste kryształy z Alp czy Brazylii trafiały do gabinetów mineralogów i muzeów. W dziewiętnastym wieku odkryto również jego niezwykłe właściwości optyczne, co miało ogromne znaczenie dla rozwoju optyki i technologii imitacji kamieni szlachetnych w dwudziestym wieku. Rutyl to tlenek tytanu o wzorze chemicznym T I O dwa. Należy do układu tetragonalnego, a jego struktura składa się z ośmiościennych jednostek T I O sześć połączonych krawędziami, co nadaje mu dużą gęstość i stabilność. Ale T I O dwa to nie tylko rutyl. Anataz, również tetragonalny o odmiennej strukturze, jest mniej stabilny termicznie. Zazwyczaj tworzy ciemnoniebieskie kryształy o ostrych krawędziach. Brukit, układ rombowy, rzadszy, stabilniejszy jedynie w warunkach wysokiego ciśnienia. Z trójki polimorfów to właśnie rutyl jest formą najstabilniejszą termodynamicznie. Zarówno anataz, jak i brukit mogą przemienić się w rutyl pod wpływem temperatury lub czasu. Rutyl nie musi mieć jednej barwy. Może być czerwony, brązowy, złocisty, zależnie od domieszek. Najbardziej znane są cienkie, złociste igiełki, które tworzą inkluzję w kwarcu, tak zwane włosy Wenus. Pod względem twardości rutyl mieści się między sześć a sześć i pół w skali Mohsa. Twardszy od apatytu, ale ustępuje kwarcowi. Cechuje go wysoka gęstość cztery dwa cztery trzy gram na centymetr sześcienny, bo w porównaniu do gęstości samego metalu wynoszącej cztery i pół grama na centymetr sześcienny to naprawdę dobry wynik. Z kolei łupliwość i przełam są mało wyraźne, a rysa często brunatno-czerwona, co jest pomocne w identyfikacji.
Ale prawdziwe show rozpoczyna się przy świetle. Charakterystyczną cechą rutylu jest jego wysoka dyspersja. Dyspersja to zjawisko rozszczepienia światła białego na barwy składowe. Tak jak w pryzmacie, odpowiedzialna jest za to różnica współczynnika załamania dla różnych długości fal. Dla diamentu wartość dyspersji to około zero przecinek zero czterdzieści cztery, wystarczająco, aby dać efekt tęczy przy obróceniu pierścionka. Ale rutyl bije diament na głowę. Jego dyspersja to aż zero przecinek dwadzieścia osiem, to ponad sześć razy więcej niż diament. Dlatego w połowie dwudziestego wieku rozpoczęto produkcję syntetycznego rutylu, sprzedawanego jako titania. Był tak efektowny, że nieświadomi klienci brali go za kamień szlachetny, dopóki nie odkryli, że za kilka złotych kupili coś bardziej optycznego niż wartościowego. Warto zaznaczyć, że naturalny rutyl rzadko pokazuje ten efekt. Zwykle zawiera domieszki żelaza i jest nieprzezroczysty. Rutyl to minerał odporny jak skała. Dosłownie, nie rozpuszcza się w wodzie, nie reaguje z większością kwasów, a topi się dopiero w temperaturze około tysiąca ośmiuset trzydziestu stopni Celsjusza. W jego strukturze mogą pojawić się domieszki metali żelaza, wanadu, chromu, niobu czy tantalu, co wpływa na jego barwę, magnetyzm, a czasem przewodnictwo. Właśnie przez tę stabilność rutyl przetrwał miliony lat w skałach metamorficznych i magmowych, a także jako ziarenka w piaskach rzecznych. Rutyl tworzy się w wielu środowiskach geologicznych. Pegmatyty, gdzie rutyl występuje w postaci dużych, estetycznych kryształów, na przykład w Brazylii, Madagaskarze czy Pakistanie. Skały metamorficzne, na przykład gnejsy i łupki z rutylem w inkluzjach występujących w Alpach czy Tybecie, a także specjalne piaski tytanonośne zbudowane z ziaren występujących w Indiach, U S A czy Australii. W Polsce rutyl występuje na Dolnym Śląsku, w okolicach Strzegomia, Gór Sowich lub masywu Ślęży. W Tatrach rutyl znajduje się w gnejsach i łupkach krystalicznych, a także w Górach Izerskich, gdzie można znaleźć cienkie kryształki w kwarcu. Rutyl to najważniejsza ruda tytanu. Z jego przetworzenia powstaje metaliczny tytan. Lekki, wytrzymały, odporny na korozję. Wykorzystuje się go w przemyśle lotniczym i kosmicznym jako elementy konstrukcyjne czy zbiorniki, w chirurgii jako implanty, a także w przemyśle chemicznym jako reaktory i rurociągi. Z rutylu otrzymuje się także biel tytanową, dwutlenek tytanu, jeden z najważniejszych pigmentów używanych do farb, kosmetyków czy ceramiki. Nie można też zapomnieć o jego roli w optyce, elektronice, pod postacią powłok antyrefleksyjnych, a nawet jako surowiec do produkcji włókien szklanych.
Rutyl to minerał pełen kontrastów, delikatny w wyglądzie, ale potężny w działaniu. Z jednej strony tworzy estetyczne inkluzje w kwarcu, z drugiej napędza przemysł kosmiczny. Zachwyca dyspersją, fascynuje chemią i inspiruje geologów. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Daj znać także w komentarzu, który minerał mam omówić jako następny. Do zobaczenia.